Till now, I always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone?
Cześć mechanizatorzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie historia oraz ciekawostki na temat marki Capello, największego producenta headerów oraz przystawek do kombajnów na świecie, produkującym swoje maszyny dla największych firm z branży agro. Jak doszło do powstania marki Capello, jakie ciekawe osprzęty poza przystawkami do kukurydzy ma ona w swojej ofercie oraz pod barwami jakich znanych marek kryją się jeszcze headery Capello. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie na mojego Facebooka Matheo siedem osiem zero oraz dołączajcie do naszej grupy facebookowej Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero po więcej ciekawostek i historii ze świata rolnictwa i maszyn rolniczych. A tymczasem, jeżeli łapka w górę i sub z dzwoneczkiem już zostawione, możemy przechodzić do tematu dzisiejszego odcinka.
Till now, I always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone?
Historia marki Capello rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym we Włoszech, kiedy to dwaj bracia, Francesco i Renato Capello, otworzyli w swojej rodzinnej miejscowości zakład zajmujący się naprawą oraz sprzedażą używanego sprzętu rolniczego. W przeciągu zaledwie kilku lat prowadzenia swojej firmy, bracia zauważyli, że wraz ze wzrostem popularności uprawy kukurydzy na ziarno w Europie, wśród rolników pojawiło się duże zapotrzebowanie na nowoczesny sprzęt służący do jej zbioru. Ówczesne, produkowane w głównej mierze w U S A przystawki były bardzo drogie, a te produkowane tu na miejscu w Europie pozostawiały swoją jakością wiele do życzenia. Z tego też powodu bracia Capello postanowili, że spróbują sami opracować własną konstrukcję przystawki do kukurydzy, która zaoferuje lokalnym rolnikom wysoką jakość w akceptowalnej cenie. I w ten właśnie sposób w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku na rynku pojawiła się pierwsza czterorzędowa przystawka do kukurydzy sygnowana marką Capello.
The phone call. Can you stop the free fall? Can you be the reason I can see beyond the lies if I keep holding on? I hear you. Can you stop the screaming? Did you stop believing I can feel you letting go? I can't be alone tonight. When you said I could move on and go, you said I'm making a show. I couldn't go without you. Now I'm sitting in this house alone, wondering.
Decyzja o rozpoczęciu produkcji przystawek do kukurydzy okazała się dla włoskiej firmy strzałem w dziesiątkę. Niewielki zakład szybko przekształcił się w prężnie działającą fabrykę, a zamówienia na nowoczesne hedery zaczęły spływać z całego kraju. Niewiele czasu minęło, a marka Capello pojawiła się także na światowych rynkach, stając się tym samym jednym z największych producentów maszyn rolniczych we Włoszech. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zakład Capello wizytował nawet sam ówczesny minister rolnictwa Włoch, Giovanni Marcora. Wraz z rozwojem przedsiębiorstwa produkcja została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku przeniesiona do nowej lokalizacji w Queno w prowincji Via Valle, gdzie wcześniej funkcjonowała fabryka Celdit, w czasie drugiej wojny światowej największy producent celulozy we Włoszech.
I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone?
I sit back and reminisce, it hurts to think about it all. We was on top of the world, whoever thought that we would fall? Standing by the phone alone, ignoring your calls. I feel like Spider-Man, you got me flying off of the walls. I ain't wanna leave, but still I had to.
W kolejnych latach do oferty Capello dołączają coraz to nowocześniejsze i wydajniejsze hedery. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym na rynku pojawia się składana sześciorzędowa przystawka, która po złożeniu osiąga szerokość zaledwie trzech metrów, dzięki czemu można ją komfortowo i bezpiecznie transportować po drogach publicznych bez odpinania od kombajnu. Przełomowym rokiem w historii firmy okazuje się rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Włoska firma zostaje wtedy dostrzeżona przez giganta z branży rolniczej, niemiecką firmę Claas, która zleca Capello opracowanie dedykowanych przystawek do kukurydzy do swoich kombajnów produkowanych na rynek amerykański. Oprócz tego Capello współpracowało także z A C O, dzięki czemu przystawki Capello pojawiły się na rynku także pod markami Fendt oraz Massey Ferguson.
How do I get you alone? The phone call. Can you stop the free fall? Can you be the reason I can see beyond the lies if I keep holding on? I hear you. Can you stop the screaming? Did you stop believing I can feel you letting go? I can't be alone tonight. So when you said I could move on and go, you said I'm making a show.
To, co wyróżnia przystawki Capello, to oryginalna konstrukcja oraz wykorzystanie przy ich produkcji lekkich, a zarazem wytrzymałych materiałów. Dzięki zastosowaniu plastikowych dziobów przystawka jest niezwykle lekka, co pozytywnie wpływa na jakość pracy w trudnych warunkach, na przykład na podmokłych terenach. Oprócz tego wciągane do hederu kolby nie obijają się aż tak bardzo i nie obsypują, uderzając o wykonaną z tworzywa sztucznego konstrukcję dzioba aż tak bardzo jak w przypadku metalowej, co przekłada się na mniejsze straty.
I sit back and reminisce, it hurts to think about it all. We was on top of the world, whoever thought that we would fall? Standing by the phone alone, ignoring your calls. I feel like Spider-Man, you got me flying off of the walls. I ain't wanna leave, but still I had to go. Cause what good's a rainbow without my pot of gold? And now your bed's empty, And your pillow's cold. You never realized the love until my love was gone. Yeah.
When you said I could move on and go, you said I'm making a show. I couldn't go without you. Now I'm sitting in this house alone, wondering why I left home, and I'm hoping that you know that.
Obecnie w ofercie marki Capello możecie znaleźć przystawki do kukurydzy serii Diamant oraz Quasar, przystawki do zbioru słonecznika Heliantus, składane hedery do zbóż Grain System o szerokości do siedmiu metrów oraz przystawki do sieczkarni samojezdnych służące do wydajnego zbioru wszelkiego rodzaju zielonek. Przystawki oraz hedery Capello pasują do kombajnów niemal każdej dostępnej na rynku marki. Przy zakupie wybrać należy jedynie odpowiednie mocowanie będące na wyposażeniu w standardzie. W razie wymiany w przyszłości kombajnu na inny, przystawka będzie kompatybilna także z tym nowym. Wystarczy jedynie odkręcić kilka śrub i zamocować przystosowane do danego kombajnu mocowanie. Produkty marki Capello dostępne są na polskim rynku od dwa tysiące piątego roku za sprawą firmy Korbanek z Tarnowa Podgórnego, która od dwa tysiące trzynastego roku jest ich wyłącznym importerem na Polskę.
Alone tonight. When you said I could move on and go, you said I'm making a show. I couldn't go without you. Now I'm sitting in this house alone, wondering why I left home, and I'm hoping that you know that. When you said I could move on and go, you said I'm making a show. I couldn't go without you. Now I'm sitting in this house alone.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadajcie też na mojego Facebooka Matheo siedem osiem zero oraz na naszą grupę facebookową Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero po więcej ciekawostek, porad i historii ze świata rolnictwa i maszyn rolniczych. Potrzebujesz pomocy w wyborze traktora lub maszyny? Trafiła Ci się jakaś ciężka do zdiagnozowania awaria? Pisz śmiało na naszej grupie, a na pewno ktoś Ci pomoże. Wszystkie potrzebne linki zostawiam w opisie. A teraz dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku na moim kanale.
Till now, I always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone?
I sit back and reminisce, it hurts to think about it all. We was on top of the world, whoever thought that we would fall? Standing by the phone alone, ignoring